Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszam wszystkich na salon2kółka.pl. Tam znajdziecie nasz sklep internetowy. Pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. <clears throat> Dzisiaj przypominamy Wam quada Fourcraft. Pojemność 250, występował ogólnie w trzech kolorach. Był w wersji militarnej, w wersji czarnej oraz w wersji żółtej. Przy czym wersja militarna była na kołach aluminiowych, a wersja czarna i wersja żółta była na kołach stalowych. W tym roku, w sumie już w zeszłym, wycofano wersję żółtą, a pod koniec ubiegłego roku wersję czarną zrobiono w dwóch egzemplarzach, czyli jest egzemplarz, wersja tak zwana na kołach aluminiowych i na kołach stalowych. Dzisiaj po raz pierwszy w naszym salonie prezentujemy Wam Fourcrafta 250 na kołach aluminiowych. <clears throat> Trzeba zaznaczyć, że Fourcraft 250 z automatyczną skrzynią biegów nie posiada homologacji drogowej, czyli tym pojazdem nie możemy się poruszać po drogach publicznych. Jednak ze względu na bardzo fajny wygląd cieszy się on bardzo dużą popularnością. Silnik Tao Motor, czterosuw chłodzony powietrzem, pojemność 250 cm, moc 24 konie mechaniczne, rozruch elektryczny, skrzynia biegów automatyczna 1+1, koła dziesiątki, hamulce z przodu tarczowe hydrauliczne, z tyłu również tarczowe hydrauliczne, łańcuch 530H, wymiary 1850, długości na szerokość 1200. Jest on troszeczkę większym kładem od kładów Magnum czy kładów Hammer. Wysokość siedziska 500 mm od podnóżka, maksymalna prędkość 60 km na godzinę, maksymalne obciążenie 200 kg i gwarancja od Tao Motor 24 miesiące. Warto zauważyć też na wyposażenie tego kłada. Tu mamy dźwignię do przekładania biegów, czyli do przodu albo do tyłu. Mamy z takiego dobrego plastiku wykonany bagażnik przedni i bagażnik tylny, fajny elektroniczny licznik, handbary, osłonę dłoni.
No i fajny wygląd. Jeszcze można dodać, że z tyłu posiada hak, czyli możemy tym pojazdem ciągnąć jakąś przyczepkę, którą chcemy. To by było tyle, jeśli chodzi o quady Fourcraft. Gdyby nie pandemia, były plany, żeby Fourcraft wyszedł również w wersji homologowanej. Niestety cały czas pojazdy Fourcraft nie posiadają homologacji drogowej, czyli nie możemy nimi poruszać się po drogach publicznych. Zapraszam wszystkich na salon2kolka.pl. Zapraszam na nasz kanał na YouTubie. Prosimy o subskrypcję. Bardzo nam zależy, żeby nasz kanał prężnie się rozwijał, a my ze swojej strony obiecujemy, że będziemy cały czas pokazywali Wam filmy z produktami, które otrzymujemy od naszych dostawców. Zapraszam wszystkich na nasz Instagram i Facebook i pamiętajcie, salon2kolka.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.
Hummer 150 na kołach dziesiątkach w wersji zielonej, Hummer 150 na kołach zielonych w wersji niebieskiej i Hummer 150 w wersji czerwonej. Magnum 250, wersja militarna na aluminiowych felgach. Hummer 250 w wersji zielonej. Hummer 250 w wersji czerwonej. Fourcraft 250 w wersji militarnej. Magnum 250 w wersji niebieskiej. Magnum 250 w wersji czerwonej.